Cześć! Początek wegetacji to intensywny czas prac polowych. Zobaczcie, co dziś dla Was przygotowaliśmy.
Oczywiście wiadomo, nie opóźniamy zabiegów fungicydowych, zwłaszcza jeżeli chodzi o zwalczanie chorób podstawy źdźbła. Tutaj taki optymalny termin jest to mniej więcej faza strzelania w źdźbło, pierwsze kolanko.
Ta cena związana z pierwszym zabiegiem, no musimy się jednak liczyć, że to nie jest koszt poniżej 100 zł, prawda?
Przy regulatorach bardzo ważne jest to, żeby być w polu, żeby obserwować, co mamy na tych polach. Ważne jest ocenienie sobie fazy rozwojowej.
Marcin, chciałbym, żebyśmy porozmawiali o pierwszych zabiegach, które należy wykonać w zbożach ozimych i myślę, że skupmy się na pszenicy. O czym trzeba pamiętać i na co w pierwszej kolejności zwrócić uwagę?
Przede wszystkim należy skupić się na chorobach podstawy źdźbła. To jest podstawa, w zasadzie temat chorób liści, czyli mączniaka, czy jakiejś tam septoriozy, która może wystąpić, tudzież rdzy. W tym zabiegu akurat zostawiłbym na drugim planie. Skupiłbym się na chorobach podstawy źdźbła. No i do tego trzeba dobrać odpowiednie substancje. Substancje, które będą przede wszystkim skuteczne i działały właśnie w tych warunkach pogodowych, jakie są na wczesną wiosnę, czyli też będą działały skutecznie w troszeczkę niższych temperaturach.
Kiedy należy wjechać opryskiwaczem w pole? I na co powinniśmy zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o warunki?
Oczywiście wiadomo, nie opóźniamy zabiegów fungicydowych, zwłaszcza jeżeli chodzi o zwalczanie chorób podstawy źdźbła. Tutaj taki optymalny termin jest to mniej więcej faza strzelania w źdźbło, pierwsze kolanko. Zresztą to się idealnie łączy też z zabiegami, jeżeli chodzi o regulację pokroju. To też jest dobry moment, żeby te zabiegi wykonać. Lepiej jest dla każdego, jeżeli się te zabiegi połączy, no jest po prostu mniej wjazdów w pole.
Jakie czynniki ograniczają nas, czy powinny nas wstrzymać przed wykonaniem zabiegu?
To są normalne oczywiście czynniki wynikające z pogody, prawda? Czyli przymrozki, bardzo niskie temperatury, nadmierne opady deszczu, no to wszystko, co nam nie sprzyja, prawda, jeżeli chodzi o wykonywanie zabiegów. Natomiast tak jak mówię, nie sugerujmy się tym, że na przykład nie widzimy na liściach jakichś porażeń. Bardzo często jest tak, bo kiedyś tak było, pamiętam, że się wchodziło w pole i takim znacznikiem wykonania zabiegu to był mączniak. No jak on był, to znaczy, że jedziemy w pole. Nie. Robimy zabiegi, ponieważ choroby podstawy źdźbła, one są, One są co roku, w tej chwili to już jest standard, w zasadzie mówimy o dwóch tych najgroźniejszych, czyli fuzaryjnej zgorzeli podstawy źdźbła oraz łamliwości podstawy źdźbła. I często możemy ich nie obserwować jeszcze na podstawach źdźbła, ale one będą się na pewno w najbliższym czasie rozwijały, czyli te zabiegi trzeba wykonać. Pierwsze kolanko, maksymalnie drugie kolanko, jest to ten moment, gdzie te zabiegi powinniśmy wykonać.
Myślę, że chyba warto zwrócić uwagę, że powyżej fazy drugiego kolanka, obojętnie jakie rozwiązanie byśmy zastosowali, szansa na zupełne zwalczenie tych chorób chyba jest nikła, tak?
Oczywiście, jeżeli chodzi o łamliwość, przede wszystkim tutaj im później zrobimy ten zabieg, tym szansa poradzenia sobie z łamliwością jest coraz niższa. Czyli tak jak mówię, te fazy i wtedy rzeczywiście możemy się spodziewać wysokiej skuteczności, praktycznie no, możemy w zupełności zwalczać te choroby podstawy źdźbła, pod warunkiem, że dobierzemy odpowiednie substancje aktywne.
Na co zwrócić uwagę, jakie substancje dobierać i dobrać, żeby to rozwiązanie było jak najskuteczniejsze? Bo tak jak wspomniałeś, no tutaj roślina nam nie wybaczy, jeżeli tych chorób nie zwalczymy w tym okresie.
Jeżeli chodzi o fuzarium, to tutaj bardzo skutecznymi substancjami jest protiokonazol, no i oczywiście już dobrze znany od wielu, wielu lat tebukonazol. Rzeczywiście tebukonazol nadal, jeżeli chodzi o fuzariozy, można powiedzieć, że to jest taki standardowy, prawda, zabieg. Ale tutaj rzeczywiście protiokonazol, nowsze rozwiązanie, ale bardzo skuteczne, jeżeli chodzi o fuzarium. Protiokonazol również wykazuje bardzo wysoką skuteczność na łamliwość podstawy źdźbła. No jego takim jedynym ograniczeniem może jest to, że jest triazolem, czyli on jednak wymaga troszeczkę wyższych temperatur. To mówimy o temperaturach około 8 stopni minimum, prawda, żeby były. Natomiast mamy substancję, która jest bardzo skuteczna już w niższych temperaturach i to jest cyprodynil. Cyprodynil bardzo dobrze działa już w granicach 5 stopni i to jest rzeczywiście substancja, która, można powiedzieć, specjalista od łamliwości podstawy źdźbła, zwalcza wszystkie szczepy łamliwości. Tutaj jest skuteczność pełna, jeżeli chodzi o łamliwość. No i cóż, najbardziej optymalne rozwiązanie połączyć, tak? Czyli ja tutaj zalecam połączenie fungicydów, które zawierają właśnie cyprodynil z protiokonazolem. No i oczywiście ten tebukonazol, jak tu się znajdzie, również może być ważny, ponieważ tebukonazol to jest substancja, tak jak mówię, fuzariozy, ale rdze. To jest mocne, mocne rozwiązanie na rdze. Jeżeli chodzi o protiokonazol, to bez wątpienia to są fuzariozy i to jest septorioza. I te właśnie triazole tutaj w jednym preparacie się świetnie uzupełniają, dodając jeszcze cyprodynil, naprawdę uzyskujemy bardzo mocne rozwiązanie na ten pierwszy zabieg.
A jak wygląda sprawa z mączniakiem?
W ostatnich latach zauważamy, że mączniaki potrafią pojawiać się dosyć późno. Właśnie w tej chwili, nawet tutaj jak stoimy na tym polu dzisiaj, to w ogóle nie ma porażenia mączniakiem.
Natomiast pojawiają się pierwsze porażenia fuzariozami już jeżeli chodzi o podstawy źdźbła. Te mączniaki być może będą wchodziły później. To też zależy od odmiany, od przebiegu pogody, od wielu rzeczy. Standardowo zawsze dodawałbym komponent do zwalczania mączniaka. To nie są jakieś skomplikowane substancje, czy jakieś bardzo kosztowne. Tutaj chociażby cyflufenamid jest świetnym rozwiązaniem, bardzo skutecznym i tutaj śpimy spokojnie, jeżeli chodzi o mączniaka. Czyli mieszanina tych substancji na pewno da nam pełną skuteczność, jeżeli chodzi o te zabiegi T1.
Żeby sprawnie zarządzać gospodarstwem, oczywiście zwracamy uwagę na koszty i tam, gdzie jest możliwość, szuka się pewnych oszczędności. Myślę, że tu chyba warto zwrócić uwagę, żeby nie była ta pokusa, tak? No bo ta cena związana z pierwszym zabiegiem, no musimy się jednak liczyć, że to nie jest koszt poniżej 100 zł, prawda?
No nie, no jeżeli my chcemy zwalczać, tak jak mówię, choroby podstawy źdźbła, to nam niestety troszeczkę tutaj tą cenę winduje, no musimy troszkę zainwestować w ten zabieg, żeby to było skuteczne. No ale jeżeli tego nie zrobimy, to tak jakbyśmy od razu skazali ten łan na obniżenie plonu. Choroby podstawy źdźbła trzeba zaliczyć je w tej chwili jako te najbardziej groźne, tą czołówkę, jeżeli chodzi o te, które nam obniżają plonowanie i one co roku są. Nie ma w zasadzie roku, w którym tych chorób by nie było, więc ta inwestycja musi być, żeby to było skutecznie. No i tak jak mówisz, no te 100 zł może się okazać jednak troszkę za mało, żeby to było skuteczne.
Czy te rekomendacje, o których wspomniałeś, również możemy na innych oziminach zastosować?
Oczywiście tak. Choroby podstawy źdźbła nie tyczą się tylko pszenicy, czy pszenżyta, czy jęczmień tak samo się to tyczy. Oczywiście to też zależy od tego, na jakim jesteśmy stanowisku, jakie mamy oczekiwania co do planowania takiej plantacji. Możemy się posiłkować troszkę innymi substancjami. Oczywiście choroby podstawy źdźbła to nie tylko pszenica, bo to są choroby, które występują w innych zbożach, w pszenżycie czy chociażby też w jęczmieniu. A chciałbym tu zwrócić uwagę na jeden fakt, że cyprodynil jest to świetna substancja też, jeżeli chodzi o zastosowanie w jęczmieniu czy w życie na przykład, gdzie mamy do czynienia z rynchosporiozą. Jest to bardzo skuteczna substancja właśnie na tą chorobę. I cyprodynil też w wielu produktach jest zarejestrowany w jęczmieniu, naprawdę bardzo mocne rozwiązanie.
Opierając się na Twoim doświadczeniu, który z błędów byś wymienił, który najczęściej popełniają rolnicy właśnie podczas wykonywania zabiegu T1?
No pierwszy błąd to jest to, żeby go w ogóle nie wykonują, tak? Znaczy Wiadomo, że u nas takie przyzwyczajenie jest, że ten zabieg wykonać trzeba, ale mówię, podejście tylko do tej plantacji, że tam jest mączniak, ewentualnie coś się na liściach dzieje, to jest błąd. Zawsze najważniejszą rzeczą w tej chwili to jest podstawa źdźbła. I na to trzeba zwrócić uwagę i tak trzeba dobierać substancje. To jest pierwsza sprawa, którą tutaj jest, to jest bardzo istotne. Natomiast wiadomo, no, opóźnianie tego zabiegu, bo wydaje nam się, że nic nie ma, że się nic nie dzieje, że sobie zrobimy troszeczkę później, bo te liście są zdrowe, to jest kolejny błąd. Jednak, tak jak mówię, ta faza tu jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o fuzariozy, czy chodzi właśnie o łamliwość podstawy źdźbła. No i cóż, pogoda, która może czasami ograniczać te zabiegi, czyli musimy też planować to odpowiednio, jeżeli chodzi o przebieg pogody.
Ruszenie wiosennej wegetacji to nie tylko ochrona fungicydowa, ale również regulacja pokroju. Mam wrażenie, że z roku na rok coraz więcej rolników zwraca na to uwagę i stosuje regulatory wzrostu. Jak to wygląda z Twojej obserwacji?
Tak, oczywiście świadomość tego, że zastosowanie regulatora później pomaga tym zbożom w wielu, wielu rzeczach, prawda? No, wyleganie to jest jeden element, ale drugi to jest wzmacnianie w ogóle rośliny, też działanie fizjologiczne, czyli wzmacnianie. Jeżeli wzmocnimy źdźbło, ono też troszeczkę lepiej reaguje na porażenia chorobami podstawy źdźbła. Jest sztywniejsze. Takie substancje jak trineksapak na przykład powoduje to, że lepiej roślina też wykorzystuje światło słoneczne. No, czynników jest kilka, na które korzystnie wpływają regulatory wzrostu, ale też to, co chociażby jest ważne, tak jak mówisz na samym początku wegetacji, warto ocenić sobie swoją plantację, zwłaszcza te plantacje późno siane i chociażby wykonywać zabiegi dokrzewiające. To też regulatory wzrostu.
Chcąc dokrzewić pszenicę, o czym powinniśmy pamiętać, jakie substancje możemy zastosować?
To znaczy tak, przy regulatorach bardzo ważne jest to, żeby być w polu, żeby obserwować, co mamy na tych polach. Ważne jest ocenienie sobie fazy rozwojowej, zaawansowania tych faz rozwojowych i tutaj rzeczywiście jest to kluczowe, jeżeli chodzi o w ogóle o stosowanie regulatorów wzrostu. Przy pszenicach późno sianych, no, jesteśmy dzisiaj na plantacji akurat po burakach, rzeczywiście dosyć późno siana pszenica, a ona i tak się dosyć przyzwoicie krzewi tutaj, dlatego że warunki jesienią były dosyć sprzyjające. W tej chwili może Fajnie było, jakby troszkę popadało, ale mam nadzieję, że w najbliższych dniach tej wody będzie więcej, ale jednak jakiejś takiej totalnej suszy jeszcze nie ma, więc to wszystko wygląda całkiem nieźle. One tutaj mają po 4 mniej więcej rozkrzewienia te pszenice, ale generalnie trzeba pamiętać, że warto też stosować te zabiegi dokrzewiające, żeby tych rozkrzewień było jednak jak najwięcej. To trzeba obliczyć sobie stan tej plantacji, policzyć sobie rozkrzewienia, policzyć sobie rośliny, jakie mamy na metrze kwadratowym i wtedy ewentualnie podjąć decyzję o dokrzewianiu. Dokrzewianie możemy robić tylko i wyłącznie w fazie krzewienia. Także dokrzewianie traktujemy jako zupełnie niezależny zabieg, który później nie ma żadnego wpływu na to, jak się zachowują już międzywęźle. To jest kompletnie, zupełnie niezależny zabieg.
I jakie substancje możemy tutaj zastosować?
Tutaj jeżeli chodzi o dokrzewianie, to polecam przede wszystkim chlorek mepikwatu. Bardzo dobrze działająca substancja właśnie dokrzewiająco, a więc nie ma się co zastanawiać. Jeżeli rzeczywiście brakuje nam tych rozkrzewień, robimy ten zabieg, ale pamiętamy tylko i wyłącznie w fazie krzewienia. Kiedy zaczyna się faza strzelania w źdźbło, już jest po temacie, nie zrobimy już dokrzewiania.
To teraz hipotetycznie mamy sytuację taką, że zakończyło nam się krzewienie, chcemy wyregulować wysokość rośliny. Kiedy wykonujemy zabieg i jakie substancje byś rekomendował?
To zależy od gatunku zboża, ale mówiąc o pszenicy ozimej, to tą najważniejszą częścią tej rośliny, jeżeli chodzi później o stabilność, prawda, o stabilność całej rośliny, jest pierwsze międzywęźle. Więc musimy zadziałać na regulację pierwszego międzywęźla jako podstawa, tak? I tutaj możemy to zrobić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy to pierwsze międzywęźle zaczyna nam się rozwijać. I żeby zadziałać odpowiednio, w odpowiednim momencie, jest to faza pierwszego kolanka, maksymalnie faza pierwszego kolanka, kiedy powinniśmy taki zabieg wykonać, żeby on był skuteczny. Oczywiście mówimy tutaj o takim normalnym przebiegu pogody. Już nie mówię o jakimś tam bardzo mokrym przebiegu pogody, to jest jako standard już, ale generalnie takim standardowym, zwykłym podejściu do każdej plantacji powinniśmy wykonać ten zabieg w fazie pierwszego strzelania w źdźbło pierwszego kolanka. Wtedy rzeczywiście ma to sens. Jeżeli na przykład mówimy o jęczmieniu, to rzeczywiście tutaj spóźnienie się z zabiegiem do fazy drugiego kolanka nie ma jakiegoś tam wielkiego problemu. Natomiast w przypadku pszenicy czy pszenżyta tak samo faza pierwszego kolanka jest kluczowa, żeby w ogóle zabiegi regulatorami wzrostu były skuteczne, żeby one miały sens.
Jeżeli chodzi o retardanty, nie mamy dużego wyboru substancji czynnych. Wydawałoby się, że ten wybór jest prosty. Co byś polecał w takim razie do tego pierwszego zabiegu i czy ten wybór rzeczywiście jest prosty?
No to jest złudne, dlatego że faktycznie mówimy o kilku tylko substancjach aktywnych, ale to, co wspominałem, tutaj najważniejsze to jest moment, kiedy wykonujemy zabieg. No i oczywiście jaki dobieramy substancje jest też istotne. Jeżeli chodzi o te zabiegi, rzeczywiście na skracanie pierwszego międzywęźla, tu w pszenicy ozimej przede wszystkim, no to mamy dwie podstawowe, które bym zalecił do zastosowania. Jest to chlorek mepikwatu i trineksapak etylu, prawda? I kombinacja tych dwóch substancji daje bardzo mocne działanie właśnie takie, które redukuje wysokość międzywęźla, ale to nie tylko, dlatego że ono wzmacnia to międzywęźle, pogrubia ścianki tego międzywęźla, także tutaj tych korzyści rzeczywiście jest dużo. No i przez to ta roślina staje się bardziej stabilna, bardziej odporna na chociażby porażenie chorobami podstawy źdźbła. To jest taki moment standardowy, kiedy mówimy o tym takim normalnym przebiegu pogody. Niestety retardanty czy regulatory wzrostu są obarczone tym problemem, że nie będą działały, kiedy będzie bardzo ekstremalnie niekorzystny przebieg pogody. Dlatego że
Czyli na przykład za sucho, tak, czy temperatura nie ta.
bardzo niskie temperatury, susza, kiedy ten intensywny, no nie będzie takiego intensywnego wzrostu tych roślin i naprawdę działanie tych substancji będzie ograniczone. Rzeczywiście w takich sytuacjach możemy wtedy mówić o tym, że warto jednak przesunąć troszeczkę ten zabieg na troszeczkę późniejszy termin, a ponieważ i tak nie ma intensywnego wzrostu tych pierwszych międzywęźli, no nie ma warunków ku temu, tak? Czyli możemy ten zabieg wykonać drugie, maksymalnie trzecie kolanko i tutaj już posiłkujemy się kolejną substancją z grupy regulatorów, czyli etefonem. I tu kombinacja etefonu z trineksapakiem, świetne rozwiązanie właśnie w takich bardzo ekstremalnych warunkach pogodowych. Działa też bardzo dobrze, jeżeli chodzi o regulację wysokości. Bardzo świetnie działa też właśnie plonotwórczo później. Także taką kombinację. Oczywiście druga kombinacja, którą możemy też wykonać w tej fazie, jest to etefon plus chlorek mepikwatu. Bardzo podobnie to później, czy w doświadczeniach, czy na polach produkcyjnych, żeśmy obserwowali bardzo podobne wyniki.
Zdaję sobie sprawę, że jeżeli chodzi o dawki, to musimy tu podchodzić indywidualnie i zwracać uwagę na te kwestie, o których wspominałeś, ale mniej więcej jakiś rząd wielkości mógłbyś przybliżyć?
Tak jak mówisz, rzeczywiście to trzeba podejść do każdej plantacji indywidualnie. No, możemy w tej chwili określić sobie takie te dawki maksymalne, które moglibyśmy zastosować. Jeżeli chodzi o taki dobry zabieg ten na pierwsze międzywęźle, to tutaj 75 gram trineksapaku plus około 200 gram chlorku mepikwatu.
Ta mieszanina naprawdę to już te mocne, dobre stanowiska, gdzie wiadomo, że ryzyko wylegania jest bardzo duże. Tak? Jeżeli mówimy o tym zabiegu troszkę opóźnionym, gdzie stosujemy już etefon, to wtedy stosujemy trineksapak etylu właśnie w dawce 75 gram i do tego dokładamy około 350 gram etefonu. Jeżeli mówimy o tej kombinacji etefon plus chlorek mepikwatu, to robimy też około 200 gram chlorku mepikwatu i około 350 gram etefonu.
Początek fazy strzelania w źdźbło jest kluczowym okresem rozwoju. Jak rozpoznać prawidłowo, czy już mamy do czynienia z fazą pierwszego kolanka, mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach ARU, do których link umieszczamy w opisie. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy na dziś. Zachęcamy, jeśli tego nie robicie, abyście zasubskrybowali nasz kanał, ponieważ niedługo kolejne materiały. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Pauza, sekundę. Czy stosujemy robaczek?
<laughs>
Dobra, wstajemy sobie, pomóc Ci. <laughs>
Dzięki. Ty masz łatwiej, masz łopatę.